2 kwietnia obchodzimy Światowy Dzień Autyzmu, ustanowiony w 2007 roku przez Zgromadzenie Ogólne ONZ. Jego celem jest podnoszenie świadomości społecznej i zwrócenie uwagi na potrzebę lepszego zrozumienia i wsparcia dla osób ze spektrum autyzmu.
Kontakt z innymi i nawiązywanie relacji to największe problemy osób w spektrum autyzmu. Ale jak mówi pani Ania, która na co dzień studiuje i pracuje, da się to przełamać.
Terapia i wolontariat rówieśniczy zrobiły swoje, no i się jakoś otworzyłam.
W miejscu pracy ważne są odpowiednie warunki.
Dla mnie jest bardzo przyjazne środowisko, to znaczy nie ma jakiegoś hałasu, jak na przysłowiowej szkolnej przerwie. No, każdy mówi, stara się przynajmniej do mnie czy do kolegi, który też jest w spektrum, pracuje, mówić konkretnie.
Osoby w spektrum autyzmu od lat zatrudnia Fundacja Alpha.
Osoby neuroróżnorodne, osoby w spektrum potrafią być świetnym pracownikiem. Ważne jest to, żeby to była praca celowana, zgodna z ich pasją, zgodna z ich umiejętnościami. Wtedy naprawdę odnajdują się w tej pracy fantastycznie.
Fundacja zachęca także inne firmy do zatrudniania takich osób.
Myślę, że pracodawcy jeszcze nie wiedzą, jakich mogą mieć dobrych pracowników. To jest też zadanie dla uczelni na przykład, żeby przygotowywać szkolenia, żeby szkolić pracodawców, szkolić współpracowników, żeby przekazywać tę wiedzę i pokazywać, jak osoba neuroróżnorodna może świetnie funkcjonować w przyjaznym miejscu pracy.
W obchody Światowego Dnia Świadomości Autyzmu po raz kolejny włączyło się miasto Lublin. Rozpoczął je niebieski spacer, czyli przemarsz ulicami centrum z udziałem lubelskich przedszkolaków.
Chcemy, żeby pozostała część społeczeństwa zwróciła uwagę, że nie trzeba takie osoby alienować, tylko trzeba im podać pomocną dłoń, trzeba udzielić wsparcia, trzeba wykazać czasami odrobinę tolerancji na odmienny, nieco inny sposób postępowania czy zachowania tych osób.
W geście solidarności z osobami w spektrum autyzmu dziś wieczorem Plac Litewski zostanie podświetlony na niebiesko.
Także.